Ilość odżywiania, ilość kalorii mniej więcej na tych czterystu kilometrach, jak oceniasz, ile to mogło być przeciętnie?
Powiem tak, ja odżywiam się bardzo na, w schemacie na bieżąco, staram się przyjmować co godzinę minimum sto kalorii.
Mhm.
To jest takie moje minimum.
Tak.
To zbudowałam z bardzo dobrą dietetyczką, Andreą, której zawdzięczam tak naprawdę właśnie tą regularność żywienia. I nie określam tego jakby całościowo, bo uważam, że każda godzina w takim biegu jest tak samo kluczowa i staram się, na początku tak naprawdę odżywiałam się tylko i wyłącznie żelami, które mam sprawdzone z bardzo dobrej firmy, mi służą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to schemat, który razem sobie wypracowałyśmy, a oprócz tego przyjmowałam pierogi mojej mamy przede wszystkim, bo uwielbiam biegać właśnie na takim zwyczajnym też jedzeniu.
Tak.
Tymi pierogami też, że tak powiem, <laughs> zaspokoiłam wszystkie swoje kubki smakowe przed biegiem. Moja mama specjalnie je dla mnie zrobiła. Później mój partner je odgrzewał dwa razy na silniku swojego auta, <laughs> więc można, naprawdę można.
Można, można. <laughs>
I y, dzięki temu y, tak naprawdę te, te siły gdzieś tam cały czas we mnie tkwiły. Y, no i oprócz tego y, piłam wodę. Ja nie piję żadnych y, akurat izotoników, piję tylko wodę i piję tylko kolę y, i mieszam sobie część gazowanej, część wygazowanej, tak żeby ten żołądek cały czas pracował.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Ogólnie zakupy, które zrobiłam na ten bieg, żywieniowe, wydałam na nie około tysiąca złotych. Więc nie jest to może kwota mała, ale część, tak, ale część z tego żywienia mi jeszcze zostało, więc myślę, że gdzieś zamknęłam się w kwocie pięciuset sześciuset złotych, ale miałam to bardzo dobrze zaplanowane.
Nie jakaś też ekstremalna. Mhm. Jak wyglądało spanie? Mus-, rozumiem, że nie, że nie byłaś w stanie przebiec chyba osiemdziesięciu siedmiu godzin, nie zdrzemnąwszy się, zdrzemnąwszy się e, kilka razy przynajmniej.
Czy kilka razy, przede wszystkim raz y, poszłam spać ze względu na opinię mojego partnera, który powiedział mi po tym, jak przybyłam do schroniska, że absolutnie mam się położyć. Mimo że byłam w dobrym stanie, tak, tak mi się wydawało, ale ja ufam ludziom, którzy mnie obserwują, znają, bo będąc w amoku takim biegowym też czasami nam pewne rzeczy umykają.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc poszłam spać drugiej nocy na godzinę.
Od razu zasnęłam, bardzo dobrze się po tym, po tej godzinie poczułam i pobiegłam dalej. I następnie pod Śnieżnikiem, gdzie też partner mnie poprosił, żebym poczekała na kolejnego biegacza, bo bał się mnie puścić samą tak naprawdę na ten szczyt, bo słyszał jakieś historie, <laughs> że nie jest tam za ciekawie.
Mhm.
Więc przez godzinę tak naprawdę trochę przedrzemałam w aucie, przebrałam się, więc mogę mówić o takich dwóch dłuższych wypoczynkach, jeżeli chodzi o, o sen.
Mhm.
A poza tym chyba też mogę powiedzieć o takim stanie w ostatniej dobie, w ostatniej nocy, gdzie człowiek czuł się tak, jakby spał już biegnąc czy idąc, więc ciężko mi to tak naprawdę nazwać. Jeszcze nie przeanalizowałam, nie przepracowałam tego stanu.
Mhm.
Pierwszy raz coś takiego miałam, że wydawało mi się, że wszystko jest w porządku, ale myślę, że byłam na takim lekkim śnie, ponieważ jak patrzyłam na zegarek, to zdarzało się, że patrzyłam, była godzina pierwsza, a później już była trzecia, a ja nic nie pamiętam z międzyczasu, ale pokonywałam kilometry, więc to było coś niesamowitego. Byliśmy z partnerem, z Wojtkiem wtedy i oboje coś podobnego czuliśmy.
Mhm.
Mieliśmy to pod kontrolą, fajnie, że byliśmy we dwójkę, no ale też można to nazwać takim troszeczkę letargiem. Wiem, że będę wyglądać na piętnaście, a nawet trzydzieści lat starszą kobietę po takim biegu.
To, to szybko się zregenerowałaś.
Zdaję sobie z tego sprawę. No, ale nie myślę o tym. Później chyba najgorsza taka w bólu jest pierwsza doba, kiedy spadnie adrenalina.
Mhm.
Wtedy też wiem, jakie leki mam wziąć przeciwzapalne, tak żeby po prostu gdzieś wspomóc ten organizm i to nie ma co się oszukiwać.
Mhm.
Przynajmniej ja tak mam, nie mówię za wszystkich biegaczy, ale wolę wziąć lek przeciwzapalny, dlatego że widzę, że mam bardzo ciepłe kolana, na przykład są stany zapalne, więc biorę zawsze wtedy leki przeciwzapalne, które mamy opracowane z moją panią doktor.
Mhm. Mhm.
I powiem tak, że po dwóch dniach schodzi mi opuchlizna. Możecie wierzyć lub nie, nie mam żadnego pęcherza i od przyszłego tygodnia już normalnie ruszam z treningami, więc na dzień dzisiejszy zasadniczo nie boli mnie już nic.
Brzmi to praktycznie niewiarygodnie, ale widocznie da się, jak się okazuje po twoim, po twoim przykładzie.
Nie biegam też pierwszy rok, to już gdzieś tam te lata, tak, są lata przepracowane.
No, no raczej no. <laughs>
Miałam, powiem tak, był na przykład taki bieg, biegłam kiedyś bieg dwudziestoczterogodzinny w Łodzi. I jako amatorka, tam było wielkie moje marzenie, że jako amatorka chciałam być pierwsza.
Mhm.
Przekroczyłam tam absolutnie wszystkie swoje granice. Pamiętam, ja płakałam, ja biegłam, płakałam z bólu i w momencie, <laughs> kiedy był, był już wystrzał tego pistoletu, że jest koniec, to mój support, dobrze, że stał obok, to mnie zebrał, dlatego że ja z bólu to upadłam. Karetka chciała mnie zwozić, <laughs> gdzie ja do tego pana pielęgniarza mówię, nie, ja nie na to biegłam te dwadzieścia cztery godziny, ja muszę wejść na to pudło, ja muszę wziąć tą nagrodę.
Mhm.
Ale ból był tak duży jeszcze wtedy, że naprawdę to było coś, gdzie ja myślałam, że ja tego naprawdę nie wytrzymam.
Mhm.
No ale jakoś to przetrwałam, ale wtedy też poszłam po rozum do głowy i przede wszystkim też omówiłam ten temat z moją panią doktor i zaczęłyśmy myśleć, jak zapobiegać takim stanom i omówiłam to też ze swoją trenerką ówczesną i wprowadziłyśmy ćwiczenia, które gdzieś tam pozwoliły mi odbić się od tego wszystkiego.
Mhm.
Przy okazji pozdrawiam Sandrę Michalak z Sosnowca, z którą właśnie trenowałam wtedy, bo myślę, że tak naprawdę właśnie rozmowy z ludźmi, którzy się znają na tym wszystkim, pozwalają nam wprowadzić takie elementy do naszych treningów, które później pozwalają ci zapobiegać temu bólowi.
Mhm. A jakie to ćwiczenia były? Bo mówisz o, o tym, że wprowadziłaś e, em, razem z, em, ze swoją opiekunką e, jakieś ćwiczenia. Czy to, e, jak one wyglądały w takim razie?
Mhm.
Co?
Na stadionie e, trenowałam z nią na przykład na płotkach, rozciągałyśmy się dużo.
A, no tak.
Ruchomość przede wszystkim tutaj w obrębie miednicy zrobiłyśmy większą.
Mm.
Bardzo dużo takich ćwiczeń, które są męczące dla biegaczy, bo się zastanawiasz, a po co mi te wszystkie skipy, po co mi to wszystko?
Mm.
Właśnie po to, po to, żeby zwiększyć sobie ruchomość, żeby te stopy, żeby te nogi były bardziej elastyczne. Chodziłam do niej też na zajęcia na salkę, gdzie uprawiałyśmy jogę, gdzie rozciągałyśmy bardzo te stopy i przyznam, że może to brzmieć niewiarygodnie, ale jak długo biegam, a to jest chyba osiem lat, ja naprawdę nie miałam jeszcze kontuzji, odpukując.
Okej.
Ja nigdy nie miałam czegoś takiego, że ze względu na nogi musiałabym coś odpuścić. Nie powiem, czasem mnie bolało, ale to było bardzo przejściowe, więc myślę, że to, że otaczałam się super ludźmi i umiałam z nimi przegadać pewne tematy, pozwoliło mi tak naprawdę gdzieś przez te osiem lat bezkontuzyjnie biegać.
Mhm.